Cześć, z tej strony Tomek, a dzisiaj przychodzę, żeby podzielić się moimi wrażeniami z obcowania z Seriką, z diverem mikrobrandowym, nietanim, specyficznym, ciekawym. A na dodatek, jeżeli wszystko się uda poukładać, to powinna ta historia mieć jeszcze z perspektywy naszego kanału taki specyficzny twist. Zapraszam. Tak jak się już z Wami dzieliłem w unboxingu Serica, to był zegarek, który podrzucił mi krokodyl nasz grupowo czasoholicko-facebookowy, jako pomysł wtedy, kiedy szukałem czegoś, co miałoby w mojej kolekcji, w mojej podróży wskoczyć w miejsce divera takiego, który będzie miał jakieś znaczenie. Wtedy się nie zdecydowałem na to, żeby zamówić Serikę, no bo to nie był zegarek, którego wtedy poszukiwałem. To nie był zegarek, który miałby jakieś znaczenie, bo mikrobrand jest dość świeży, to powstało gdzieś tam w okolicach 2019 roku, jeżeli się nie mylę. Jest też dość wysoko wyceniony, więc trzeba było na niego wyłożyć znaczące środki. Dostało się zegarek prawdopodobnie z tamtej perspektywy jeszcze patrząc fajny, ale nie niosący za sobą jakiegoś historycznego dziedzictwa czy czegoś takiego. Wtedy zdecydowałem się na Doksę. Z tą Doksą też postąpiłem nieco nieortodoksyjnie z perspektywy modeli tej marki, bo to była taka ich jedna z tych nowocześniejszych interpretacji, która finalnie jakoś u mnie długo miejsca nie zagrzała. A teraz mamy 2024 rok i w tym cugu trafiania do mnie diverów, których się mi nazbierało już bardzo, bardzo dużo, które mam w rękach, trafiła też Serica. Trafiła z drugiej ręki, bo przyznam się szczerze, że dzisiejsza oferta oficjalna Seriki ciągle jest droga i to uczciwie droga. Czyli mamy taki zegarek mikrobrandowy, który z jednej strony nawiązuje do tego jakoś tam przewodniego, być może nawet wątku naszego kanału, gdzie się pojawiają te mikrobrandowe, mniej popularne, trochę niszowe zegarki spoza mainstreamu i staramy się patrzeć na nie i szukać w nich czegoś fajnego. Z drugiej strony, patrząc na to finansowo, Serica zdecydowanie odstaje od mikrobrandów. Serica w dzisiejszej ofercie ten zegarek w wersji z werkiem, który jest certyfikowany COSC, który ma chronometryczną certyfikację, wycenia się na okolice 8000 zł. To jest kupa kasy. Kupa kasy i tutaj pytanie się pojawia, czy ma to jakiś rynkowy sens, jeżeli nie niesiemy za sobą jednocześnie jakiejś wielkiej legendy, nie budujemy czy nie wyciągamy czegoś, co wynika z historii. Budujemy coś od nowa i strzelamy od razu dość wysoko. Tym bardziej, że pierwszy wypust Seriki z werkami, które jeszcze nie były certyfikowane chronometrycznie, miał z nimi pewne techniczne problemy.
Serica wybrała sobie używanie werków firmy Soprod, które nie są jakoś szczególnie popularne, przynajmniej w tych zegarkach, z którymi miałem jakiś kontakt na przestrzeni tej mojej podróży. Na początku też, jak się okazało, były z nimi techniczne problemy. Coś tam nie działało z nakręcaniem, psuło się hakowanie sekundy. Generalnie rzecz biorąc, nie działało to zbyt dobrze. Żeby dorzucić do ognia, to jak sobie śledziłem tą historię niejako w internecie, to okazywało się, że twórcy Seriki nie do końca podchodzili do tych problemów technicznych jako do czegoś, co miałoby być realizowane w ramach napraw gwarancyjnych. Nawet na początku pojawiło się takie te Apple'owe podejście it's not a problem, it's a feature. Generalnie rzecz biorąc, troszeczkę sobie tam zamieszali. Serica, którą ja kupiłem na rynku wtórnym, a jestem jej co najmniej trzecim właścicielem, też kiedyś na początku swojej drogi, z tego co udało mi się dowiedzieć, miała problem z werkiem i została wymieniona całkowicie na nowy egzemplarz w ramach wymiany gwarancyjnej i teraz wydaje się działać już całkiem serio. Ale start jest tutaj technicznie rzecz biorąc dość ciężki, bo wystawiamy zegarek, który jest drogi, wystawiamy zegarek, który chcemy uzasadnić tą jego wysoką cenę jakimś fantastycznym pomysłem, designem, wykonaniem, takim nietypowym troszeczkę werkiem spoza tego, co zazwyczaj się stosuje i trafiamy na swoisty techniczny klops. I to są właśnie takie aspekty, które sprawiają, że gdy myślę sobie o tym, to dochodzę do wniosku, że nie kupiłbym dzisiaj Seriki za te dość duże pieniądze bezpośrednio z ich sklepu internetowego, bo nie aż tyle. Dlatego bardzo się ucieszyłem, że udało mi się położyć moje ręce na czymś, co po prostu było już na rynku u nas fizycznie, lokalnie i mogę się z tym na jakiś czas spotkać, pobawić i może rozważyć, żeby została u mnie na dłużej. A jest tu co rozważać, bo zegarek jest naprawdę, naprawdę fajny. Taki z retro vibe'em, który robi świetną, świetną, fajną robotę. Jest w tej Serice bardzo, bardzo dużo takiego retro klimatu, retro vibe'u. To mi się bardzo podoba. Zegarek, który ma bardzo specyficzne proporcje. Gdy się na niego patrzy, to ten jego udział jak gdyby wizualny bezela, traka versus sama średnica tarczy i wskazówki robi troszeczkę takie wrażenie, że jest to grubasek, taki wizualny, że bezel jest bardzo obfity, taki rzucający się w oczy, a sama tarcza troszeczkę znika ze względu na użyty kontrast wizualny. Wszystko to dodatkowo jest jeszcze ubrane w niezbyt wielką kopertę i całościowo robi taki bardzo, bardzo vintage efekt. Myślę, że strona wizualna, ta strona wizualnego postrzegania tego zegarka, to jak został zaprojektowany, to jest jego największa broń, największa zaleta. I jest to zegarek przez to zupełnie inny niż wszystkie te, z którymi się spotykałem. I to inny idzie w bardzo pozytywną stronę, bo mi się on po prostu bardzo podoba.
Na tej swojej stokowej bransolecie typu mesh, która ma dość specyficzne zapinanie i też specyficzny sposób łączenia się z uszami samej koperty poprzez takie dodatkowe, nazwijmy to, pośredniczące endlinki, dodaje tylko właśnie tego uroku, tego efektu, że to zostało poskładane tak jak się to robiło kiedyś, że nie wszystko musiało być wytworzone pod dany konkretny model zegarka w taki fajny sposób, ale trzeba było sprawić, żeby różne rzeczy zadziałały ze sobą. Tutaj z jednej strony mam właśnie taki efekt, że jest to zegarek, który został zapożyczony z różnych pomysłów historii, złożony w całość, ale z drugiej strony przez to, jak to jest wszystko poskładane, jak ten zegarek się zachowuje, jak są zachowane proporcje koperty, jej linia zarówno wzdłuż i wszerz, że tak to ujmę, to muszę powiedzieć, że to naprawdę finalnie na żywo robi wrażenie wyjątkowo dopracowanego. Wyjątkowo dopracowanego od tej strony wizualnego projektu i od tej strony takiego wykonania w metalu koperty, szkła, bezela z podwójnym insertem dość nietypowym, który daje też takiego polotu, tak bym to myślę określił. Zegarek, który z jednej strony wydaje się być prosty, a z drugiej strony przez to upakowanie tego wszystkiego w tę małą, swoje małe jestestwo staje się, no powiedziałbym, uroczy. I naprawdę, naprawdę pasuje mi swoim klimatem. Gdy tak na niego sobie spoglądam, to dochodzę do wniosku, że to, co tutaj mocno działa i sprawia, że te proporcje chyba się nie stały przesadnie zagęszczone i ciągle mi się to jeszcze podoba, to to, że jest tarcza zaprojektowana w sposób bardzo, bardzo, rzekłbym nawet sterylny, no bo Serica nie nakłada nawet logo. Pozostawia to miejsce na górze pod godziną 12 zupełnie, że tak powiem, niezagospodarowane. Mamy tu pustą przestrzeń. Jest to takie troszeczkę zaskakujące, bo nie widzi się tego za bardzo w zegarkach, pod którymi się ktoś tak naprawdę podpisuje. Znam to ja osobiście właściwie chyba tylko z różnych chińskich, aliexpressowych zegarków, które można kupić w wersji sterylnej, bez naniesionego żadnego logo, w różnych, nie wiem jakich celach, a które są zazwyczaj totalną wizualną zrzyną z pomysłu graficznego designu na inny zegarek. Tutaj zresztą, jak doczytałem gdzieś pokazując zdjęcia na Czasoholikach i w innych miejscach w internecie, istnieją też homary Seriki, które można odkopać gdzieś tam na AliExpressie i ze względu na to, że sama Serica nie nakłada logo na tarczy, to i tamte, nie mając tego logo, praktycznie rzecz biorąc wyglądają jeden do jeden tak samo. Czy to dobrze? Nie wiem. Nie miałem takich klonów czy kopii jeszcze w ręce i na razie nie planuję, bo udało mi się położyć swoje łapy na oryginale.
Na pewno jest to zegarek, który mi się bardzo spodobał i zobaczymy, jak długo ta moja miłość do niego potrwa. Czy jest to zegarek, który kupi mnie do siebie na stałe, tudzież na bardzo długo. Ma ku temu potencjał, bo robi coś, co mnie ciągnie w niektórych starych designach, jak miałem takiego Tiger Concepta, który gdzieś bazuje na historycznych, starych bardzo referencjach Tudora czy Submarinera, to tutaj Serica robi też coś podobnego. Wyciąga te pomysły, te proporcje, które znamy z zegarków retro i opakowuje je w taki fajny, nowoczesny sposób. Ten zegarek u mnie zachowuje się bardzo fajnie. Ten werk, który potencjalnie jest problematyczny, zachowuje się spoko, nic złego się nie dzieje. Cały zegarek trzyma rezerwę chodu, obsługuje się go bardzo fajnie. No i właściwie rzecz biorąc nie mogę się do niego jakoś szczególnie przyczepić. Z mojej perspektywy za to muszę powiedzieć, że nawet za używkę liczą sobie ludzie bardzo dużo pieniędzy. I to jest zdecydowanie, gdy ja na to patrzę, taki zegarek, o którym mogę powiedzieć, że nie opłaca się go kupić. Ale być może warto. No bo z mojej perspektywy ta ilość frajdy i ta ilość takiego niespodziewanego flavoru, tak bym to powiedział, jest po prostu bardzo mile widziana i daje dużo, dużo, dużo uśmiechu na twarzy, gdy mam ochotę go założyć. Uśmiechu w takim klimacie retro, który pasuje właśnie do takiego użycia. Ale to jest moje widzenie. A jeżeli wszystko dobrze zadziała, to będę mógł z wami się też podzielić, czy właściwie będę mógł poprosić Mateusza z kanału GinGinWatches o jego spojrzenie, bo umówiliśmy się w ten sposób, że tą serikę wyślę do niego, żeby poznać jego opinię. A to, co ja robię teraz, to nagrywam ten materiał, te ujęcia jeszcze zanim zrobię tą wysyłkę, żeby powiedzieć przed kamerą moje własne przemyślenia po circa about 2 tygodniach z tym zegarkiem i niejako uniknąć skażenia opinią Mateusza, kiedy już ją usłyszę.
Cześć, Mateusz z tej strony. Moją rolę tutaj w tym filmie już znacie, bo Tomek przed chwilą zapowiedział. I muszę wam przyznać, że gdy tę propozycję otrzymałem, to tak w duchu się uśmiechnąłem, spodziewając się niejako takich komentarzy, że dorzucam takie 3 grosze snoba do tej idealnej piaskownicy mikrobrandowej. Oczywiście to tak z przymrużeniem oka, ale gdy obejrzałem już to, co Tomek nagrał na temat tego zegarka, co zapewne przed chwilą obejrzeliście, i skonfrontowałem to z moją opinią na temat tej seryjki, to być może tak to właśnie zostanie odebrane, bo ja przede wszystkim nie zgadzam się z Tomkiem odnośnie ceny tego zegarka. Uważam, że to jest bardzo przyzwoicie wyceniony zegarek. Specjalnie unikam tutaj nazywania go mikrobrandem, bo chciałbym rozpatrzyć tę serikę z perspektywy tego, czym ona jest, a nie tego, czym ona nie jest. No nie jest znanym brandem. Nie ma tutaj dziedzictwa, nie ma prestiżu marki, która nawet nie zdecydowała się umieścić logo na tarczy. Ale gdy skupimy się na tym zegarku, na tym, czym on jest, to przynajmniej w mojej opinii wychodzi, że to jest całkiem fajnie wyceniony i świetnie wykonany produkt. Mnie w ogóle rodzą się takie myśli w głowie, że jeżeli teraz zaczynałbym tę moją przygodę z kupowaniem, kolekcjonowaniem zegarków, to być może zostałbym na zawsze w mikrobrandach. Gdy ja wchodziłem na poważnie w to hobby, to mikrobrandy jedynie co miały do zaoferowania to relatywnie niską cenę i właściwie tyle. One wszystkie wyglądały jak klony znanych i sprawdzonych designów. Więc to, co w mojej perspektywie one mi dawały, to wyłącznie poczucie tego, że kupiłem coś gorszego, po prostu gorszego. Gorszego jakościowo, nie posiadającego żadnego własnego DNA. A dzisiaj świat mikrobrandów to jest najlepsze value for money w całej branży zegarkowej i co do tego nie mam najmniejszej wątpliwości. Oferują nie tylko fantastyczne wykonanie, dobre ceny, ale dzisiaj klient oczekuje od tych marek własnego, unikalnego designu, nie tylko zrzynania z konkretnych starych projektów czy konkretnych trendów. I Serica jest tego najlepszym przykładem. I na tym mógłbym zakończyć. Samą tą jakością projektu ta Serica swoją cenę uzasadnia, w mojej opinii przynajmniej. A jeśli chodzi o jakość wykonania, to tutaj również uważam, że jest adekwatna do ceny. To jest jakość, powiedziałbym, zegarków Christopher Ward, czyli coś więcej niż dostajecie od szwajcarskich marek, od dużych grup, od marek grupy Swatch. Coś więcej niż Mido, niż w Tissot, niż w Hamiltonie, które kosztują podobne pieniądze. Więc patrząc z tej perspektywy, ta Serica absolutnie nie wydaje mi się przesadnie wyceniona.
Zdecydowanie wolałbym zapłacić te okolice 6000 złotych za zegarek z tak unikalnym designem, niż powiedzmy 2-3 tysiące złotych za podobnie wykonany mikrobrand, a zaprojektowany w taki generyczny sposób. Zaprojektowany tak, jakby to Midjourney wygenerowało popularny zegarek w jakiejś tam niszy. A tak w mojej opinii projektowana jest zdecydowana większość tych zegarków mikrobrandowych, które przynajmniej mnie się gdzieś tam przewijają na wallu, na Facebooku czy na Instagramie. To są zegarki, które próbują zadowolić jak najszerszą grupę odbiorców, stawiając na takie ponadczasowe, klasyczne rozwiązania, co w efekcie skutkuje zegarkiem bez własnego charakteru. Serica zdecydowanie ma charakter. I jeszcze jedna rzecz a propos ceny, o czym wspomniał Tomek, że ten zegarek na rynku wtórnym nadal kosztuje dużo. To jest jego zaleta, to nie jest jego wada. Jedną z największych wad mikrobrandów w mojej opinii, co mnie też powstrzymuje przed kupowaniem tych zegarków, jest ich utrata wartości. To, że ja kupując ten mikrobrand automatycznie godzę się z tym, że sprzedam go za cenę sporo niższą niż go kupiłem, a przez to właśnie łatwiej kupuje mi się zegarki droższe od uznanych marek. Przez świadomość, że jeżeli upoluję odpowiednio dobrą cenę, to odsprzedam go bez straty. Ponadto bardzo podobają mi się same rozmiary. Bardzo podoba mi się, jak pracuje bezel w taki bardzo gładki sposób. To jest chyba jeden z najfajniejszych bezeli, jakimi kręciłem. Podoba mi się też to, że na bezelu mamy zarówno podziałkę minutową, jak i godzinową. Więc można tutaj zastosować go też jako takiej ubogą wersję zegarka GMT. Ubogą oczywiście w cudzysłowie, bo ja sam bardzo lubię takie rozwiązanie. Ja często z moich diverów korzystam jako zegarków GMT, jeżeli gdzieś lecę do innej strefy czasowej. Ustawiam sobie ten bezel na sztywno tak, żeby móc po lekkim obróceniu ręki odczytać szybko godzinę w mojej strefie czasowej. Może nie tego się po mnie spodziewaliście, nie takiej opinii, ale podsumowując, uważam, że to jest świetnie wykonany, świetnie zaprojektowany zegarek za bardzo rozsądną cenę. Dzięki i do zobaczenia.
No cóż, ta Serica mi się bardzo podoba. Czy to jest tylko takie podobanie wynikłe z miesiąca miodowego nowego zegarka? Trudno mi orzec, naprawdę nie wiem. Zobaczymy, gdzie mnie to zaprowadzi, czy postanowię sobie taki zegarek zostawić na stałe w kolekcji, czy będzie dla niego miejsce, czy po prostu pójdę drogą dalej i będę szukał. Na razie przez tą swoją nieoczywistość, a jak już podkreślałem, ja lubię te zegarki, które są troszeczkę dziwne, to przez tą swoją dziwność i nieoczywistość i bardzo, bardzo, bardzo przyjemny rozmiar na ręce, Mocno tutaj siedzi. Choć wbił mi też klina, bo nie mogę sobie pozwolić, żeby go po prostu tak zostawić i musi się to zdarzyć kosztem czegoś innego z kolekcji, bo inaczej tego po prostu nie ogarnę w taki chociażby stricte fenicjański sposób. Tak przede mną jeszcze takie zastanawiania się i wybory. Przed nami jeszcze spojrzenie Mateusza na to z nieco innej perspektywy, z perspektywy odniesienia do innych zegarków, z którymi Mateusz miał kontakt, na których Mateusz wyrabiał sobie pewne swoje oczekiwania czy opinie. Jestem bardzo ciekaw, jak ten francuski mikrobrand, czy ten twór francuskiego mikrobrandu wytrzyma, czy jak wyjdzie z takiego starcia, czy z tarczą, czy na tarczy. A że mikrobrand pochodzi poniekąd z Paryża, to może na tarczy Arwernów, a może z tarczą Arwernów. Jak to kiedyś Asparanoix robił w komiksach. Serica jest fajna, naprawdę fajna. I z mojej strony na dzisiaj to tyle. Dziękuję, cześć i do zobaczenia.